Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu I Ty możesz zostać współczesnym artystą. Ktoś powiedział kiedyś, że każdy geniusz ma w sobie odrobinę szaleństwa. Nie wiem, czy to prawda, ale wiem jedno, że o naszym bohaterze dzisiejszego odcinka można tak właśnie powiedzieć. A jest nim nie kto inny jak słynny surrealista Salvador Dali. Dzisiaj zainspiruję się właśnie tą postacią bardzo, nazwijmy to, ekscentryczną w historii sztuki. Nie ma chyba bardziej ekscentrycznego artysty niż właśnie Salvador Dali, który sam siebie obwołał geniuszem. Salvador Dali był przede wszystkim malarzem, ale też robił różne dziwne performance'y, te wszystkie ekscentryczne pomysły, które malował, mówił, że biorą się z jego snów. Nie wiem, co musiał mieć w swojej głowie, żeby malować takie dziwne obrazy. Prace Salvadora Dali, oprócz tego, że miały bardzo dziwaczną formę, te postacie są takie zniekształcone, to miały też bardzo dziwne tytuły, jak na przykład, pokażę wam kilka obrazów Salvadora Dali teraz, jak na przykład sen spowodowany lotem pszczoły wokół owocu granatu na sekundę przed przebudzeniem. Żałobna gra. Uporczywość pamięci, zwane też trwałością pamięci. Jeden z najsłynniejszych jego obrazów. Widmo seks apilu. I bardzo, bardzo znany obraz pod tytułem Płonąca żyrafa. Więcej linków do stron na temat Salvadora Dali znajdziecie jak zwykle pod filmem. Będą tam galerie, różne strony internetowe, które są jemu poświęcone. Tak więc zapraszam, linki pod filmem będą. Salvador Dali był zafascynowany nowymi teoriami właśnie związanymi z psychologią, którą, jak wiadomo, zapoczątkował Zygmunt Freud. I właśnie pod wpływem podświadomości, która ujawnia się w snach, w takich wizjach sennych, on malował. Ja dzisiaj pomyślałem, że też będę surrealistą, zabawię się trochę w surrealizm. I co do tego potrzebuję? No, potrzebuję do tego takiej oto poduszki oraz koca albo kołdry. I jeszcze czegoś do malowania. Ja w tym przypadku mam taką płytę i na niej będę malował. Tak więc Tak więc życzę sobie dobrej nocy, dobrej nocy. Zobaczymy, co z tego wszystkiego nam wyniknie, co mi się przyśni, jaki surrealistyczny obraz, który podpowiada mi podświadomość, będę malował jako surrealista. Uff. Już się obudziłem. Niestety mam dla was przykrą informację. Nie śniło mi się totalnie nic. 0, 0, 0. Po prostu nic mi się nie śniło, dlatego też chyba nie nadaje się na artystę surrealistę. Ale jeżeli wy macie swoje koszmarne sny albo pozytywne sny, to oczywiście malujcie, inspirujcie się swoimi snami. Ja niestety, no, tak jak mówię, no, chyba jestem, nie wiem, może jestem jakoś chory, że może to jakaś choroba, brak snu, no, brak marzeń sennych, no, przyznam się, że rzadko je miewam, albo w ogóle praktycznie. Tym razem miałem, mimo dobrych chęci, nie udało mi się niestety mieć jakiegoś snu. Tak więc tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. Życzę Wam przyjemnych, przyjemnych snów. Do zobaczenia.